Moi drodzy, moja dzisiejsza wypowiedź będzie krótka, bo nie zawsze muszę długo, dużo gadać. Ale chciałem was poprosić, żebyście zwrócili uwagę na jedną ważną rzecz. Że kolejny las, foliarze, płaskoziemcy, zwolennicy teorii spiskowych i tak dalej mieli rację. Pamiętacie, jak wam mówiłem, że czy nam się podoba, czy nie, mamy już rząd światowy i mamy już agendy, które są wdrażane. I jest to przerażające i powinniśmy to bardzo mocno śledzić. Na pewno wiecie doskonale o tym, że poprzez Światowe Forum Ekonomiczne przekonano ludzi w Europie, że samochodów spalinowych być nie powinno. No i od 1935 roku nie będzie. Dla tych, którzy są optymistami, chciałem też powiedzieć, że od 1935 roku nie będzie możliwości rejestrowania samochodów spalinowych w ogóle, a więc używanych również. Dla tych, którzy uważają, że jest to w porządku, przypomnę, że wyłączenie z tego jest i marki dla ludzi bogatych, takich jak Bugatti, jak Ferrari, takich jak Lamborghini, takich jak Porsche, to będą marki, które będą powyłączane. Tak, wierzcie mi, jest już zapis w Europarlamencie, obroniono to takim sloganem, że są to kluczowe dziedziny gospodarki danych krajów i nie wolno tego wyłączać, bo będzie to się przyczyniało do ubóstwienia kraju. Notabene ciekawostka, że jedne samochody spalinowe trują, drugie nie trują. Zostawiam to wam do oceny. Ale co chcę dzisiaj powiedzieć bardzo jasno? Chcę powiedzieć, że mówimy, no dobra, no przyzwyczaimy się, super. A wiecie o tym, że już w planach jest dojście do ograniczenia posiadania samochodu jakiegokolwiek? Czy wiecie o tym, że kilkanaście dni temu na łamach Światowego Forum Ekonomicznego Klaus Schwab zaproponował, żebyśmy przyjrzeli się społeczeństwu i pewne grupy wyłączyli z możliwości posiadania samochodu własnego? Nieważne, czy spalinowy, czy elektryczny. Ogólnie. I to jest to, co mówił pan Roman Kluska, którego bardzo szanuję, że dojdziemy do sytuacji, kiedy będzie nam się zabierało prawo do posiadania własności. Ja przypomnę, że nam w Europie ta sytuacja jest mało znana, ale gdybyśmy byli w Chinach, to byśmy mieli to na porządku dziennym. Dlaczego ja o tym mówię? Mówię o tym dlatego, ponieważ my to przesypiamy. Wielu z was uważa, że ja jestem, nie wiem, buntownikiem, chcę rewolucji. Nie. Ja chcę, żebyśmy otworzyli oczy i zobaczyli, że to się dzieje. Że te teorie z książek o globalistach, one się stają faktem. Kochani, jest wielce prawdopodobne, że będzie ktoś u góry, bez waszej wiedzy i zgody, analizował, ile macie dzieci, ile zarabiacie, co robicie zawodowo i powie wam, pan nie musi mieć w domu dwóch samochodów dla siebie i dla żony, mimo że oboje pracujecie zawodowo, bo według naszych obliczeń wam przysługuje jeden samochód, druga osoba musi iść na rower.
Ktoś powie, no dobrze, rower, nic złego. Kochani, zabiera nam się wolność. Jeżeli ciężko pracuję, zarabiam, płacę podatki, to mam do pewnych rzeczy prawo. I nie może być tak, że ktoś, jakiś idiota przychodzi i mówi, że tak nie jest. Bo ograniczenie praw do tej pory następowało tylko i wyłącznie w czasach wojny i okupacji. Dzisiaj nam się wmawia, że Polska jest wolnym krajem. Proszę, doczytajcie sobie. Macie link w opisie, to też na to zobaczcie. Ale ja nie kłamię. Dzisiaj małymi kroczkami to się robi. Ktoś powie, Czarek, siejesz panikę. Pogadamy w 35 roku. Czy wiecie o tym, że ciągniki spalinowe też są na liście aut do wycofania? A dokładniej pojazdów do wycofania? Wiecie o tym, że nie będzie tak słodko jak jest, że nas to też będzie dotyczyło? Dzisiejszy zwiastun to jest nie po to, żeby straszyć ludzi. Ja wam już mówiłem. Jest ogromna różnica między straszeniem i ostrzeganiem. Straszenie polega na tym, że moją rolą jest wygenerowanie u was strachu, żebyście się bali. A ja chcę was ostrzec, że to się po prostu dzieje. I dzisiaj mówię wam o tym jasno i wyraźnie. Kochani, to się dzieje. Zobaczcie. Tak daleko wysunięto datę wycofania samochodów spalinowych, żeby nie było protestów. Ktoś powie, a będę się przejmował za 13 lat. Kochani, a co potem? No, pomyśleliście o tym? To samo jest z tym ograniczeniem ilości samochodów dla gospodarstw domowych. Uważacie, że to jest w porządku? To ja wam powiem tylko tyle. Jeżeli tak uważacie, to za 20 lat, za 15 ktoś wam ten film odtworzy i powie, że był taki Czesiek jak Cezary Wincenciak, który powiedział, że to jest początek wolności obywatelskiej. Proszę was o jedno, poczytajcie sobie o tym, żebyśmy mieli świadomość, bo uważam i jeszcze raz powtarzam, tak jak samochodyelektryczne nie mają nic wspólnego z ekologią, tak zabieranie nam wolności nie ma nic wspólnego z ochroną planety, ze zrównoważonym rozwojem. Zrównoważony rozwój to nie jest tyrania, to nie powinno być nawet z nazwy, przypomnę, układ, w którym będzie nam coraz gorzej, a po to, żeby garstce ludzi było coraz lepiej. Bo nie wiem, czy sobie zdajecie sprawę z sytuacji, że takie sytuacje, takie kombinacje, tobie wolno, tobie nie, dają możliwości do nadużyć. I za chwilę się okaże, że pewna grupa jest bardziej uprzywilejowana, bo jest w partii, bo pracuje u milionerów, bo należy do określonej grupy społecznej i tworzą się podziały. A z podziałów, dobrze wiemy, na końcu jest tylko wojna. To się inaczej nie rozwiąże. Więc bądźmy jako naród mądrzejszy przed szkodą, żeby znowu nie opowiadano nas dowcipów. Poczytajcie proszę. To naprawdę nie są żarty, to się naprawdę dzieje. I to, co wam mówię, nie jest po to, żeby was straszyć. Ja po prostu chciałbym was ostrzec, żeby jak największa z nas grupa ludzi wiedziała, co się dzieje. Ale naprawdę się dzieje, a nie tylko w telewizji.